Witajcie w kolejnym odcinku mojej pierwszej Iwagumi. Dzisiaj będzie, co tutaj się działo od momentu zalania. Będzie o wyborze obsady, będzie o aklimatyzacji tej obsady, parę słów o karmieniu. Także zapraszam serdecznie na film. Akwarium po trzech tygodniach prezentuje się tak. Co ja tutaj robiłem przez te trzy tygodnie? Co dwa dni robiłem dwudziestolitrową podmianę, oczywiście wodą zmineralizowaną mineralizatorem. Dodatkowo odparowaną wodę dolewałem czyste ro, bez mineralizacji. Pamiętajcie, że jak woda odparowywuje, no to sole w wodzie zostają i nie ma potrzeby wody, którą dolewamy, jeszcze mineralizować. Dwutlenek węgla utrzymuję na poziomie dwadzieścia miligramów na litr. To jest ten taki jasno-zielony kolor. Światło. Świeciłem przez pierwszy tydzień pięć godzin, przez drugi tydzień sześć godzin, a w trzecim tygodniu siedem godzin. Teraz zaczął się czwarty tydzień. Zostawiam na osiem i już więcej jakby nie będę zwiększał, nie będę świecił więcej. W międzyczasie oczywiście dodawałem nawozy. Co dwa dni dwa kliknięcia Basic Grow. No i teraz najważniejsze pytanie, zawsze się dostaje takie pytanie w komentarzach, kiedy wpuszczamy ryby? Kiedy wpuszczasz ryby? No ryby zawsze wpuszczamy nie tam po tygodniu, po dwóch, tylko wtedy, kiedy cykl azotowy zostanie zamknięty. Najlepiej to oczywiście zbadać sobie testem N O dwa i N O trzy. N O dwa powinno wskazywać zero, N O trzy no to tak jak jest piętnaście, dwadzieścia jest ok. Jeżeli nie mamy takich testów, no to czekamy trzy cztery tygodnie, wtedy mamy pewność, że ten cykl azotowy został zamknięty i nasi podopieczni przeżyją wprowadzenie się do naszego akwarium. No dobra, tyle mamy, co się działo. Przechodzimy już do ryb. No to pora na ryby. Ja oczywiście najbardziej lubię na świecie bojki, bo bojki są ciekawskie. Zachowują się jak takie małe węże w tym akwarium, pomalutku pływają, nigdzie się nie śpieszą. No ale niestety do Iwagumi to z bojkiem nie bardzo, bo ten nasz bojek, zobaczcie, czajnik, on głównie na tej pinatifidzie leży albo tam po prostu żeruje lata. A tutaj proszę bardzo, cały dzień na pinatifidzie. Jak nie z jednej strony, to z drugiej. No i jednak wiecie, w tym Iwagumi to tam takich roślin nie będzie i ten bojek będzie się męczył. Także bojek odpada. Kolejna grupa, która odpada, no to ulubione rybki, moje też zenonki, kirysiaki. Zobaczcie, że tu nie ma żadnego trawnika, jest piasek, no bo niestety jak ta nasza największa betoniarka, spycharka przeleci po trawniku. Miałem Eleocharis parvula. O proszę, betoniara jak przeleciała tymi płetwami, to powyrywała, wyglądała jak, mm, jakby zerwała oświetlenie z choinki, bo ciągnęła za sobą te, te biedne roślinki, także no niestety kiryski, przynajmniej te bardzo duże, odpadają.
No szkoda, szkoda, tam ich nie będzie. A co możemy dać? No możemy dać na przykład otoska przyujściowego. Taki mniejszy glonojad, no trochę bardziej wymagający, delikatny, ale glonami się zajmie. Dobra, czyli będzie otosek, co dalej? Możemy dać klasykę gatunku, neonki. Czy to neon Inesa, czy to neon czerwony, czy to neon czarny. Ale jak wiecie, no ja neony już miałem. Poza tym neonek jest rybką z Ameryki Południowej, a my zakładamy akwarium takie w stylu japońskim, to neonek nie będzie mi tu pasował. Nie no, żartuję. Co się komu podoba, jak się komuś neony podobają, to oczywiście może je sobie do Iwagumi sprawić. Najlepiej pasują po prostu rybki nieduże, stadne. Też dobrze jest, jak jest jeden dominujący gatunek, a nie takie, wiecie, akwarium towarzyskie, mieczyki, molinezje, głupiki. Oczywiście, jak się komuś podoba, ja na pewno nie zabronię, niech sobie trzyma, co chce. Możemy dać na przykład razborę klinową. Mieliśmy już ją w sto dwunastce, no to odpada. Możemy dać razborę galaksy. Też mieliśmy. Chcieliśmy coś innego. No i człowiek jak ma dużo czasu, to zaczyna kombinować. Tak jak ja. Więc troszeczkę mnie tu poniosło z wyborem obsady. Na początek myślałem o tym modrok słoneczny. Bardzo ładna, nieduża rybka. Żółte płetwy. Ale mówię, no nie, Zenonka nie była jakaś taka przekonana. Potem myślałem, że wezmę głowaczyk barwny. Ale tutaj samczyk jest ładny, samiczka nie, sprzedają w parach. Te pary mogą się tłuc. No to nie. Potem proporczykowiec. Śliczny. Śliczny, nieduża rybka. Ale mówię, no nie, coś innego. No to kirysek pigmej. Wiecie, kiryski, ukochane rybki. Tylko to już takie kiryski, one pływają bardziej w toni wody niż przy dnie, chociaż tam oczywiście też żerują. To się jeszcze zastanowimy, czy takiej ekipy jakiejś małej nie dodać. Na razie nie. No to myślę sobie, chciałbym coś czerwonego z Azji. Rasbora borańska. Ale to taka malutka czerwona rybka, coś większego. No to wybór padł na brzankę wysmukłą. Jest to chyba najspokojniejsza brzanka. Co ciekawe, je też glony. Zresztą zobaczycie później na filmie. Więc wybór padł na tą rybkę. My żeśmy specjalnie zamówili młode osobniki, nie chciałem dorosłych. Wolę jednak patrzeć, jak te ryby u nas dojrzewają. Jest to dla mnie fun. Ale zobaczcie, jak wyglądają dorosłe ryby. Właściciel filmu w prawym dolnym rogu, a sama rybka, zobaczcie, no jest niesamowita. Dobra, lecimy do sklepu. Dobra, zakupy zrobione. Styrobox do transportu. Na dworze raz piętnaście stopni, raz dwa stopnie, więc dobrze taki styrobox mieć. I cóż ja tutaj przywiozłem? Przywiozłem piętnaście małych brzanek wysmukłych. Młode osobniki wolę jak się adaptują niż, wiecie, dorosłe. Starych drzew się nie przesadza. Na razie tylko piętnaście sztuk, bo po prostu nie było więcej. Dokupimy jeszcze jeden woreczek. Nie wiem, czy dziesięć, czy piętnaście. To się jeszcze zobaczy. No i w drugim woreczku mamy Ekipę sprzątającą. osiem otosków przyujściowych i dziesięć krewetek Amano. Najpierw wkładamy worki do akwarium. A po co? No zrobimy im aklimatyzację temperatury. Mniejszy szok dla naszych mieszkańców, jeżeli wlejemy je, wrzucimy z wody, co miała dwadzieścia stopni, do wody, co miała dwadzieścia cztery. Nam to nie przeszkadza, ale rybom niestety już tak, więc ja zostawiam te worki tak na jakieś piętnaście minut do dwudziestu i potem dopiero zaczynam aklimatyzować. Znaczy aklimatyzować chemicznie, bo na razie tylko temperatura. No zobaczcie, jakie maluchy, maciupeńkie brzaneczki. Otosek jest trzy razy większy, a przecież otosek nie jest jakąś wielką rybą. No i dziesięć amano też małe, małe. Kiedyś, jak pamiętam, były dostępne w sprzedaży naprawdę duże osobniki. Teraz to one nie są wiele większe od na przykład zwykłych red cherry. No dobra, po takiej aklimatyzacji temperatury pora na aklimatyzację chemiczną. Jak ja to robię? Rozcinam worek, worek z rybami, czy tam z, z krewetkami i dolewam trochę wody z akwarium i tak zostawiam na piętnaście minut i całą operację powtarzam trzy razy. Wiecie, no ja nie wiem, jaka była woda u hodowcy, u mnie może być trochę inna. Ryby, po co je aż tak stresować takimi zmianami? No nie każdy tak lubi, wiecie, jak wysiada z samolotu, jest osiemnaście stopni, wysiada w Egipcie, jest czterdzieści dwa, jak się czuje świetnie, nie? No dobra, po takiej aklimatyzacji, czyli po trzech takich dolewkach, wpuszczam rybki do akwarium, ale najpierw oczywiście pozbywam się wody, w której one przyjechały. Mam taki dzbanek, nawet nie wiem, jak to nazwać, pojemnik plastikowy, kładę na niego siatkę, wylewam zwierzęta do siatki, woda zostaje, ryby w siatce, no i wpuszczam je do akwarium, bez tam żadnych gwałtownych ruchów, niech tam sobie spokojnie wypłyną. Nie zawsze chcą, tak, proszę bardzo, ekipa jeszcze siedzi. Dobra, wszystko poleciało. No to pora na otoski i krewetki, tak samo. Do pojemnika wlewam wodę przez siatkę, zwierzęta zostają w siatce i sytuacja się powtarza. Czekam, aż swobodnie wypłyną. No, trochę mało tych rybek, nie? Przynajmniej tych brzanek. Nawet krewetki są większe. Dobra, niech wlezą. Teraz ryby przez jakieś dwa dni będą... Najlepiej to robić oczywiście przy zgaszonym świetle. Ryby są zestresowane. Otoski tak z pół dnia siedziały na tej przedniej szybie. Ale potem już chyba jest im dobrze, bo zaczęły się wydurniać, pływać w grupie. Brzankom poszło, <clears throat> brzankom poszło zdecydowanie lepiej.
Od razu tam zaczęły już szukać jedzenia. Tak samo krewetki. Krewetki dużo, długo nie potrzebują czekać, żeby szukać żarcia. No dobra. I mamy naszą krewetkę, proszę bardzo, chodzi sobie po dywanie. Jeszcze specjalnie nie przycinałem tego Monte Carlo. Chciałem tak z trzy centymetry, żeby miało minimum i dopiero je przytnę. I to nasza Mano szuka sobie jedzenia. O, widać naszą brzaneczkę, patrzcie jaka malutka, ale jaka grubiutka fajna. Dobra, Mano sobie pochodzi. Tutaj z otoskiem już się zaklimatyzował, już szuka jedzenia. Tutaj na tych małych kamyczkach było troszeczkę zielonego glona, troszeczkę było też zielonego nalotu na szybach i powiem wam, że ta ekipa sprzątająca potrzebowała jednej nocy, żeby rano i z kamieni również wylizać wszystkie zielone punkciki, wszystkie glony, wszystko zostało zjedzone. I zobaczcie, mała brzanka, tam był, ja nie, nie udało mi się nagrać, ale był taki malutki glonek zielony i ona go po prostu sobie skubnęła, wiecie, jak sałatę. Nie karmimy ryb w pierwszy dzień. Ja je nakarmiłem w drugi. Chciałem kupić wylęk artemii, bo to jest małe zwierzątko. Niestety się spóźniłem i nie było i musiałem kupić dorosłą artemię. A dorosła artemia jest spora. Zresztą zaraz zobaczycie zbliżenie, jak, jakiej ona jest wielkości, ale to wcale nie przeszkadzało brzankom, żeby się tym poczęstować. Się śmiałem, że dostały małe dzieci z pełnego kurczaka do zjedzenia. Spokojnie sobie z tym poradziły. Ja je jeszcze oczywiście będę karmił teraz na początku z Ocean Nutrition jajami homara. One są takie małe, żółciutkie, dla małych rybek w sam raz, a chciałem po prostu, żeby te rybki miały jak najlepiej, szybko urosły, dlatego będą dostawać mięcho. Jak już będą troszeczkę większe, to będę je dokarmiał suchym pokarmem. No i zobaczcie, teraz dorosła artemia kontra mała brzanka. Widzowie o słabych nerwach i sercach, proszę na to nie patrzeć. O, proszę, jest, jest kolacja. Fik! I po artemii. Także tyle w tym odcinku. Oczywiście linki do zestawów znajdziecie w opisie filmu. W następnym odcinku będziemy robić serwis, przycinkę Monte Carlo, przygotujemy wodę. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Smacznego grubasku.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you